Witam serdecznie. Dzisiaj czytanie dla panny. Dla panny. Zaczniemy od karty. O, mi tutaj skrzypi siedzonko. O, tu mi się podkreśla. Radość! Panna na 24 rok. Macie jako jedną z energii głównych radość. Radość płynie z poczucia łączności z Bogiem. Dzięki niej doznajesz oświecenia, pielęgnuj tę cnotę, dostrzegając boski pierwiastek we wszystkim, czego doświadczasz. Przenikaj pozory i odszukaj światło w duszy każdego człowieka. Dzięki temu w pełni zdasz sobie sprawę z cudu stworzenia, a radość rozpali twoje życie. Ciesz się wszystkim, ponieważ radość to klucz do osiągnięcia oświecenia. Raduj się życiem. Afirmacja. We wszystkim znajduję radość. No dobra, no to lecimy, co Wam chcę przekazać na ten rok 2024, panny drogie. Intuicja. Droga każdego człowieka do wewnętrznego Pana jest niezwykła i osobista. Jak wyzwalające jest wsłuchiwanie się w siebie i wyczuwanie w każdym momencie tego, co jest potrzebne. No tutaj jakby zwyczajnie sugeruję, żeby zaufać swojej intuicji, żeby zobaczyć ten wewnętrzny głos, co nam mówi, jak się z nim czujemy. To są takie, wiecie, no, jak człowiek się raz otworzy na intuicję, to potem już to płynie. Najgorzej jest zacząć, bo to trudno jest sobie zaufać, że tam coś w nas, że my coś wyczuwamy, nie? Bo my jesteśmy uczeni przez całe życie, jak funkcjonować w świecie z tym umysłem, tak? A gdzie umysł mówi do intuicji, no to jest zupełnie dwa różne końce rzeczywistości. Więc to jest droga. Tego się uczymy. Buba. Nagrywam z telefonu, więc dzisiaj będzie Bubę słychać. Normalnie z mikrofonu, bo go nie było słychać. Bubuś, spokój. My happiness is a direction. Moje szczęście, czyli znowu moja radość, moje szczęście jest bezpośrednim odbiciem mojego poziomu zaufania do wszechświata, tak? Czyli jeżeli my ufamy wszechświatu, Buba, no cicho, przecież wszystko dobrze jest, no co? No idź, leż ładnie. Dobry piesek. <laughs> Tak na mnie czasami patrzę, nie słyszysz, że coś się dzieje? Dlaczego tutaj jesteś taka spokojna, nie? Dobra, idę się położyć. Czyli moje szczęście i moja radość jest bezpośrednim odbiciem poziomu mojej wiary we wszechświat, tak? No tak, no ma to sens, tak? Bo im bardziej ufamy, że jesteśmy zaopiekowani, że wszechświat się nami opiekuje, że wszystko będzie dobrze, tym jesteśmy szczęśliwsi i spokojniejsi, lęki nas tak nie napadają, nie? Także ma to sens. Dobrze, co tutaj się chcę pokazać dla Was w tym roku?
Zobaczymy tak po kolei. <laughs> Karty mi lecą. Po kolei zobaczymy porami roku, czyli mamy teraz zimę, tak, do marca. Zima 2024 dla pann. Może być spotkanie kogoś bardzo bliskiego waszemu sercu, z kim będziecie czuć, jakbyście pływali w jednej zupie, jakbyście byli z tej samej esencji, ale jednocześnie jakbyście siebie dopełniali, tak? Dwa puchary to jest taka karta naprawdę dobrego związku, relacji, początku jakiejś bliskości. Jeżeli pozwolicie sobie odejść od tego, co było, no nie? Bo tu jest takie uczucie, że przez długi czas się czuliście troszkę, jakbyście spadali, bo i w ogóle przestali mieć wiarę w to, że może się coś dobrego dla was emocjonalnie, uczuciowo wydarzyć. Byliście może troszkę zamrożeni przez to, co się wydarzyło gdzieś tam, no w ogóle w ciągu całego waszego życia. A tutaj jakby mówi, puść tą nić, pozwól już tej przeszłości odejść, no, odejść, nie? I jak się na to zgodzicie, no to faktycznie tutaj jest ogień. Ogień, fajerwerki, dużo wspólnego działania, naprawdę radość taka. No zaczyna się takie uczucie bardzo delikatnie. Ta relacja może się zacząć już teraz w zimie, wow. W ogóle wiecie, czasami coś mówię, dopiero później zdaję sobie sprawę, co mówię. Może się zacząć bardzo delikatnie, ale potem to pójdzie jak takie, wiecie, pokazuje mi się taki z jakiegoś filmu, to jest urywek, tak czasami u mnie, no obrazami widzę, że wiecie, na początku jest takie siedzenie delikatne w saniach, wiecie, jak w śniegu kiedyś na saniach się jeździło, mężczyzna i kobieta siedzą, poznają się, a potem nagle wum, te konie porwą i leci, pędzi, tak? To wspólne bycie razem. Z taką olbrzymią radością znowu, bo czuję tą kobietę w tym związku bardzo szczęśliwą, pełną radości. Ona tą radością wręcz zraża tego mężczyznę i ten mężczyzna ją uwielbia, dlatego właśnie, że ona jest taka właśnie pełna radości, pełna ognia. Radości, ciepła bardziej. Dobrze, co jeszcze? Królowa materialsów, monet, czyli no to jest uzdrowicielka, tak? To uzdrowicielka ostatnio często wychodzi, tak jakbyśmy mieli wszyscy, albo większość z nas, obudzić sobie taką umiejętność uzdrawiania siebie lub innych. To jest na pewno coś takiego, mi nie będziesz tutaj, nie będzie mi nikt w kaszę dmuchał, więc jeżeli wy wejdziecie w jakiś związek, to tutaj od początku będą jasne zasady i będziecie jasno określali, czego wy nie chcecie w tym związku, tak? Co jest dla was ważne, istotne, co jest w ogóle nie do przeskoczenia, no nie? No dobra, to co na wiosnę dla was, panny? Co na wiosnę?
Na wiosnę macie... No, piękne karty, słuchajcie. Na wiosnę macie gwiazdę, as pucharów i trójka buław. No to ewidentnie jakby mówi, ty jesteś na właściwie, to dosłownie tak jak wiecie, ta droga się zaczyna, ale tak w takich fajnych, mięciutkich kapciach sobie idziemy po tej ścieżce, milutko, fajnie prowadzeni, otwieramy się na uczucia, których wcześniej nie znaliśmy, ale też z taką lekkością, jakby to było takie bardzo oczywiste jak oddychanie, mimo że nigdy czegoś takiego nie czuliśmy. Potem, słuchajcie, wpadacie w trójkę inspiracji, czyli buław, czyli dosłownie przejście przez taką bramę, tak? Wejście w coś, co... Bo to jest taka bardzo karta takiej decyzyjności. Trójka buław, ona mnie mówi zawsze o tym, że ja się decyduję, podejmuję decyzję, że wchodzę w jakąś nową ścieżkę, tak? Rozpoczynam jakiś sposób działania. To może być inne podejście do związków u Was, akurat skoro się związek podkreśla, no ale oczywiście może być to jakikolwiek inny temat. Niemniej jednak jest tutaj początek jakiejś ścieżki, w której będziecie się czuli bardzo komfortowo, która będzie sprawiała Wam takie emocjonalne, no, jak to ująć? Może być jakieś wyzwanie emocjonalne też na tej ścieżce, tak? Ale to bardziej jest coś takiego, że to jest takie miłe, takie przechodzenie z takim tym sercem takim pełnym takiej naiwności dziecka, ale takiego ciepła, takiej miłości, czyli naiwności w takim kontekście, że ja się nie muszę tego bać, bo nie zostanę tutaj zraniona, tak? Jestem bezpieczna. Tutaj jest, słuchajcie, dużo, dużo tej takiej opiekuńczości, tej siły wyższej. Gdzieś ta jedna karta była, już ją schowałam, że im bardziej faktycznie zaufamy wszechświatu, tym, że moje jakby poziom radości to było, tak, szczęścia jest odbiciem tego, jak bardzo ufam wszechświatu. I to jest dokładnie coś takiego. Ta karta gwiazdy mówi mi: zaufaj, zaufaj wszechświatu. On cię prowadzi, jesteś na dobrej ścieżce. Tak ci się poukłada, że będziesz mogła się w końcu otworzyć emocjonalnie, dosłownie tak jakbyś w taki sposób, w jaki nigdy wcześniej nie miałaś możliwości. Może jako właśnie małe dziecko kiedyś, ale to nie trwało jakoś super też długo. O. Pokazuje mi się wiek 6 lat. Są oczywiście czytania ogólne, więc z kim będzie rezonowało, to bierzcie, z kim nie, to nie. Że mógł być jakiś taki moment, w którym coś się zadziało i wam serce właśnie, nie wiem, pękło, zamknęło się. I teraz jakby uczycie się tego na nowo, właśnie z poziomu takiego nawet może sześciolatka, tak, emocjonalnie. Dobra. To co na lato? Co na lato? Bo póki co tutaj fajnie się dzieje. Co na lato?
Też as. As dysków, coś się szybko zadzieje i rydwan ruszy, popędzi. Dziewiątka dysków. Słuchajcie, monety. Czyli tutaj jest taka radość z życia, radość z doświadczania tego wszystkiego, co tutaj mamy do doświadczenia w świecie materialnym, czyli jedzenie, nie wiem, ubrania, picie, <laughs> nawet sprzątanie mi przyszło, może ktoś lubi bardzo sprzątać. Po prostu takie przebywanie w świecie takim materialnym i to sprawia nam radość, właśnie nie ciągnie nas gdzieś, o, że ja chcę już do nieba czy coś, tylko takie czerpanie przyjemności z tego życia tutaj doczesnego, że tak powiem. Macie asa dysków, który mówi o otwarciu się na coś nowego właśnie w materii. Bardzo często ta karta po prostu oznacza dobrobyt, to jest, wiecie, wealth, czyli no dobrobyt, no tak to można przetłumaczyć. Takie po prostu w lecie to już w ogóle, wiecie, jeszcze to słońce słoneczne, po prostu światło słoneczne. Dosłownie jest coś takiego, tak jakbyście zaczynali nowy cykl, zupełnie inaczej postrzegając może też właśnie pieniądze, materię. Coś tu się szybko zadzieje, wasz rydwanik popędzi. Czyli może być tak, że jakieś dodatkowe pieniądze wpadną, albo wy spojrzycie na pieniądze inaczej i zaczniecie inaczej, bardziej, lepiej zarabiać, tak? To jest naprawdę coś takiego, że zaczynacie nowy cykl i to normalnie, momentalnie jeszcze nawet nie zdążycie, wiecie, nie minie 10 minut, tak jak czasami się idzie do pracy i wiecie, najpierw kawka, coś tam pogadamy, z kimś zaczynam pracować, tak? A tutaj jest coś takiego, że wchodzicie dosłownie, nawet się nie obejrzycie, początek cyklu, nie minie nawet 5 minut, nie macie, nawet dobrze nie przejdziecie przez drzwi i już pędzicie, lecicie gdzieś dalej, nie? Tutaj bardzo szybko coś się zadziewa. Co prowadzi do kulminacji? Karta dziewiątki monet. I ona to jest bardzo fajna karta, bo jest karta takiego spełnienia, takiej, ja wiem, znam swoją wartość, wiem co wiem, potrafię się dzielić wiedzą z innymi, potrafię przyjąć zapłatę za swoją pracę, jestem otwarta na, znaczy doceniam siebie też takie coś tutaj, ale <clears throat> to, co czuję tutaj w tej karcie, to jest troszkę coś takiego, tak jakbyście przez długi czas mieli taką tarczę, która was chroniła przed może jakimś lękiem, stratą, niepokojem, jakimś brakiem poczucia bezpieczeństwa, jeśli chodzi o finanse. I to było bezpieczne i dobre na jakiś tam czas, może nawet większość waszego życia, ale teraz jest taki czas, kiedy te pieniążki dosłownie jak te kawałki tej tarczy odpadają, wypadają, bo już nie są potrzebne. I przez to też macie większe możliwości, bo ta tarcza ona was może ochraniała, ale jednocześnie jakby mieliście mniejsze możliwości dopływu tak finansowo nie mieliście, jakby nie mogło do Was większe pieniądze dotrzeć, a tu jest takie uczucie, jakbyście tą tarczę opuszczali i wtedy ten dobrobyt może przyjść w różnorodnej formie, tak? To dla niektórych może być to praca, jakieś, nie wiem, spełnienie w kontekście, nie wiem, podróżowania nawet dosłownie, bo tu czuję takie po prostu obcowanie z naturą, z czymś, co lubimy, albo związki oczywiście, tak? Tu sobie dociągnę na to lato jakąś kartę. No jeszcze raz o tej radości. Cały czas o radości mówię, o szczęściu. Happiness, czyli radość, szczęście jest moim prawem z urodzenia, czyli tylko wyłącznie dlatego, że się urodziłam, mam prawo być szczęśliwy, tak? No to będzie rok, wiecie, uczenia się, jak być szczęśliwym, tak? I też jakby będziecie mieli dużo powodów, żeby szczęśliwym być, tak? No dobra, to jeszcze mamy co? Mamy jeszcze jesień 2024. O i tutaj jest taki spokój, takie osadzenie się gdzieś wśród znajomych, w jakimś cieple takiego domowego ogniska albo z przyjaciółkami, z przyjaciółmi. Tutaj się odwrócona szóstka mieczy. Tu jest w ogóle takie jakieś zatrzymanie, bo normalnie szóstka mieczy to byłoby, wiecie, że odpływamy od czegoś z tą walizeczką doświadczeń płyniemy do czegoś lepszego. A tu mam takie uczucie dosłownie, jakbyście może wracali często myślami do przeszłości. To może być taki czas, kiedy będziecie coś oczyszczać w sobie jeszcze na bazie tego właśnie dobrego w większości roku. Tutaj ta jesień może być w przyszłym roku taka bardzo oczyszczająca, ale to może Was kosztować dużo właśnie takich różnych sposobów myślenia. To może po prostu przez umysł iść, tak? Coś tam się pojawiać może z dzieciństwa albo po prostu gdzieś tam z przeszłości, z życia. I to będą takie, no może być troszkę intensywnie, nie mówię, że ciężko, ale intensywnie, bo po prostu pewne rzeczy, które długo gdzieś sobie tłamsiliście, a nie muszę o tym myśleć, o to nieważne to było, to tak jakby się będzie chciało wydobyć na powierzchnię światła dziennego, żeby o tym właśnie, żeby na to spojrzeć, żeby to utulić, tak? No w ogóle ta jesień to jest taka, słuchajcie, wszystkie te trzy karty mówią mi o takim bardzo dużym spokoju. Nie mówię, że depresyjnie, ale na pewno nie będzie tutaj jakiejś euforii. To bardziej jest coś takiego, takie osadzenie się, nie? Że ja już zrozumiałam przez ten pierwszy 9 miesięcy roku, że mogę być szczęśliwa, że radość jest normalna. I teraz tutaj się osadzam, żeby zobaczyć głębiej, zajrzeć głębiej, co tutaj jeszcze mogłabym dla siebie zrobić, co sprawić, co mogę zrobić, żeby się lepiej poczuć. Tutaj ja dosłownie czuję podróż i to nie tak, oczywiście dla niektórych z Was to może być podróż dosłowna, tak? Ale to jest dosłownie taka podróż do swojego świata wewnętrznego, ta jesień dla Was będzie. Więc to może być takie intensywne, ale nie w złym znaczeniu, naprawdę. Dobra, jaka jest ogólnie dla Was rada na ten rok?
Jeszcze raz gwiazda, czyli daj się poprowadzić. Pozwól sobie popłynąć tą drogą, która się będzie ci ciągle pchała, żeby iść w jakiś sposób. Wiecie, czasami gdzieś nas coś pcha, nie? Po prostu zrób to, zrób tamto. Czujemy, że chcemy tu popłynąć. To nam nie wychodzi, a tutaj nam wychodzi, a my się na siłę pchamy tam, gdzie nam nie idzie, nie? Zazwyczaj jest coś takiego, że jak coś łatwo i płynnie płynie, to zwyczajnie to jest ten kierunek, w którym powinniśmy pójść, tak? Więc tutaj jest takie zalecenie. Pozwól się poprowadzić, zaufaj, że ten wszechświat chce dla Ciebie jak najlepiej. Dosłownie jest takie uczucie, mam normalnie, wiecie, takie jak taką kartkę ten rok mi się pokazuje i taka ścieżka, która płynie tak na ukos do góry, że dosłownie ta ścieżka będzie jasno i klarownie Wam się układała i że będziecie jasno wiedzieli, gdzie iść nawet. To będzie takie bardzo klarowne. To jest fajne. Ostatnią kartę, jaką Wam wyciągnę, proszę bardzo. Co tu mamy? Przeformułowanie. To nie przydarzyło się mnie, lecz wydarza się dla mnie. To nie przydarza się mnie, lecz wydarza się dla mnie. To jest taki bardzo ważny aspekt też, no pewnie w hipnozie, ale w regresingu przede wszystkim, ale też to mi się bardzo często pojawiało w czytaniach duszy, że ważne jest, żeby czasami pewne nasze schematy i coś, co mamy w głowie, przetransformować, czyli wręcz wrzucić w inne ramy, czyli na przykład zdarzało mi się, że robiłam komuś czytanie duszy i tam pokazywało, że miała bardzo ciężkie dzieciństwo z matką i wręcz pokazywało taką opcję rzeczywistości, gdzie to życie z matką było i szczęśliwe, i radosne, i ta matka ją kochała. Już o tym kiedyś mówiłam, ale to jest taki najłatwiejszy przykład po prostu. I dosłownie tak jakby nakładało te dwie wersje rzeczywistości na siebie i obmywało to ciężkie dzieciństwo tą wersją ciepła, tą wersją pełną miłości ciepła, tak? I to może to brzmieć śmiesznie dla niektórych, ale naprawdę uwierzcie mi, to działa cuda. To jest taka technika, która zmienia zwyczajnie nasze, tak jakbyśmy oczyszczali coś w swojej przeszłości, tak jakbyśmy zmieniali wręcz tą przeszłość. I to jest bardzo chyba znane, wydaje mi się, nawet z psychologii. To jest na pewno jedna z rzeczy, którą ja najbardziej chyba lubię robić. Zawsze robię to w regresingach, bo to jest bardzo zwyczajnie skuteczne, tak? I tutaj czuję, że ta jesień może taka właśnie być, nie? Że tak jakbyście wsadzali coś z przeszłości, ze swojego dzieciństwa może właśnie jakąś relację z którymś ze rodziców, w inne ramy, nie? I to będzie tak naturalnie płynęło, chociaż może być to troszkę intensywny czas. Moi drodzy, bardzo fajny rok, cholerka, bardzo fajny. Życzę Wam, żeby było cudownie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.